Kiedy słyszymy cokolwiek o świętej Ricie, to zaraz budzi się w nas wielki podziw o tej kobiecie. Tak, bo kiedy śledzimy jej życie i to wszystko, co w jej życiu było, zwłaszcza tego, co było trudne, no, budzi w nas podziw. Najbardziej budzi w nas podziw to, że od jej kanonizacji, czyli od 1900 roku jest tyle dowodów na jej ogromne wstawiennictwo w sprawach, te, które my po ludzku kwalifikujemy jako najtrudniejsze i beznadziejne. Tak, jest człowiekiem, kobietą i świętą, która wzbudza podziw. Skąd się to u niej bierze też, patrząc na całokształt i zbierając to wszystko. Ten podziw bierze się w nas stąd, dlatego że my podziwiamy w życiu ludzi, którzy byli autentyczni i prawdziwi. To są rzeczy, które budzą w nas podziw u innych ludzi. Cenimy sobie też te cechy u innych. Tak, była kobietą autentyczną, prawdziwą, taką, która w każdej sytuacji swojego życia, w której się znalazła, zwłaszcza tych najbardziej trudnych, szukała tego wszystkiego, co jest w niej prawdziwe, dobre, Boże i co pozwoli przejść dalej. I bardzo dobrze, moi drodzy, wpisuje się to dzisiaj w Ewangelię, którą słyszeliśmy. Po pierwsze, modlitwa pańska. I w tej Ewangelii rzeczywiście najczęściej zwracamy uwagę na słowa modlitwy pańskiej. To nam ma pomóc, żeby podobnie jak w życiu świętej Rity, modlitwa pańska chce być jak słońce ze swoimi promieniami, czyli pomóc nam ogarnąć wszystkie części naszego życia. Zadbać o to, co duchowe i cielesne. O to, co prawdziwe ziemskie i to, co prawdziwe boskie. Ale tam jest jeszcze na samym końcu rzecz, którą jako ludzie ze względu na trudność tego Słowa Bożego pomijamy. Jest bardzo dużo o przebaczeniu. Kończy się zresztą ta Ewangelia trudnymi słowami. Jak policzyłem sobie, ile razy dzisiaj w Ewangelii pojawia się słowo przebaczyć, to jest to liczba 6. Liczba 6 w Biblii oznacza pewną niepełność, niedoskonałość. Czyżby Słowo Boże było niepełne, niedoskonałe? Nie. Tutaj Słowo Boże z tym słowem przebaczenie chce pokazać, że Pan Bóg wpisuje się aż 6 razy w to wszystko, bo co to jest przebaczenie? To jest pojednanie. Chodzi o to, by być pojednanym przede wszystkim z sobą. Że ja patrzę na siebie, jaki jestem dzisiaj i w taki sposób odczytuję siebie też prawdziwie po Bożemu.
Że Pan Bóg przeze mnie pokazuje niesamowitą ilość dobra. Ot chociażby to, że jesteście tutaj i przynosicie cały bagaż intencji spraw wielu ludzi. Tak, Pan Bóg się wami w taki sposób posługuje. Ale musimy odczytywać w sobie to, właśnie do czego Pan Bóg nas powołuje. I to jest to ostatnie słowo z tym słowem przebaczenie, ta jedynka, która zostaje. Pan Bóg ogarnia nas swoją opatrznością, ogarnia nas swoją opieką, swoimi łaskami i wieloma jeszcze innymi sprawami. Dochodzi to aż do tej liczby 6, można powiedzieć, że aż 90%. Nasz wkład, żeby do tego była siódemka, czyli liczba doskonałości. To jest bycie pojednanym z sobą i dzięki temu wejście w bardzo dobrą i piękną, codzienną współpracę z Bogiem w dziele tego wszystkiego, aby samemu się kiedyś zbawić, pomóc w tym innym. I tego sobie życzmy. Amen.